Dzień dobry, dzień dobry, witam się z wami serdecznie. Słuchajcie, ten filmik jest właśnie poświęcony tutaj kanałowi głównie YouTube, właśnie po to, ażeby odkurzyć czasem też tą aktywność tutaj też dla was. Słuchajcie, co chciałem zakomunikować, że napisałem kolejnego sztosa, kolejnego kota, z którego będziecie na pewno usatysfakcjonowani, a nie rozczarowani. Także proszę was o jeszcze chwilę cierpliwości. Już za niedługo wjeżdżamy z bojlerem do studia robić dźwięk. Później wiadomo, w następstwie klip. E, nie jeden. I słuchajcie, to, że Money Dance jest kotem na skalę krajową, jak i europejską, ale i też również mogę śmiało powiedzieć, że światową, bo dostaję filmiki e, z Afryki. Człowiek nie czuje, jak rymuje, że chłopy latają na wielbłądach gdzieś po pustyniach z powerbankami i Money Dance również tam fruwa. I to, że Money Dance jest kotem, nie jest przypadkiem, bo napisałem kolejnego sztosa, tak jak powiedziałem, który rozdupcy to w mak. Kochani, więc jeszcze chwilkę uzbrójcie się w cierpliwość, a tymczasem pozdrawiam was bardzo serdecznie. Niech dopisuje wam pogoda ducha, uśmiech od ucha do ucha, wam i waszym bliskim. A tymczasem pozdrowionka serdeczne, lecę na złomownię robić dzisiaj kopyta. Uuu! Trzymajcie się, piąteczka.